Czołem gitarowi maniacy. Dzisiejszy odcinek chciałem poświęcić w całości gitarom typu ARCHTOP. Ale nie tej konkretnej gitarze, tylko zagadnieniu w ogólności. Czyli do czego służą te gitary, jakie gatunki najlepiej brzmią na tych gitarach, jak ustawić pełnię brzmienia na tych gitarach, czyli też na wzmacniaczu oraz na sprzęcie cyfrowym, jakie są największe wady tych gitar oraz jakie do nich najlepiej założyć struny. Tego wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Moja gitara typu ARCHTOP nie jest może najpopularniejszym modelem tego typu na rynku, ale jest to kopia gitary D'Aquisto New Yorker, który powstał w taki sposób, że muzycy nowojorscy bywający w klubach potrzebowali tańszego zamiennika ich gitar D'Aquisto New Yorker, która była po prostu gitarą bardzo, bardzo drogą. I w ten sposób narodziła się potrzeba powstania kopii, którą to stworzył Perles w swoich fabrykach, początkowo nazywając ją D'Aspiranta. Później był to model Perles New York. W moje ręce trafiła ona kilka lat temu, będąc już po kilku kosztownych przeróbkach, między innymi przystawka e, oryginalna Kent Armstrong została wymieniona na Kent Armstrong Floating Pickup, który przytwierdzony jest obecnie do pickguardu. Wcześniej przytwierdzony był do e, gryfu gitary. W tej gitarze został wymieniony również mostek oraz strunnik. E, także gałki z ebonitowych zostały wymienione na palisandrowe. Czym jest gitara typu ARCHTOP? Gitara typu ARCHTOP, inaczej mówiąc Hollow Body, nie mylić oczywiście z gitarami semi-hollow body, na których grali tacy muzycy jak B B King czy Chuck Berry. Jest to gitara, która ma wypukłą płytę wierzchnią, stąd nazwa ARCHTOP. Ta płyta jest tutaj wypukła, ale także płyta dolna, ona również jest w tych gitarach wypukła. Korpus tych gitar jest pusty w środku, czyli zupełnie tak jak w gitarach akustycznych posiada pudło rezonansowe, natomiast w przeciwieństwie do gitar akustycznych nie ma tutaj takiego większego otworu rezonansowego, tylko są dwa otwory rezonansowe, tak zwane F-y. Ten typ gitary charakteryzuje się pełnym, okrągłym, ciepłym brzmieniem, nadającym się znakomicie do grania jazzu, zwłaszcza partii rytmicznych w orkiestrze jazzowej lub big bandzie, ale nie tylko. Posłuchajmy kilku przykładów wybitnych gitarzystów jazzowych, którzy grają na gitarach typu ARCHTOP.
Najbardziej popularnym modelem tego typu gitary jest chyba Gibson E S sto siedemdziesiąt pięć, na którym grało wielu wybitnych jazzmenów. Pudło tego Gibsona jest jednak mniejsze niż w przypadku gitar D'Aquisto i ma ono szesnaście, a nie siedemnaście cali, jak w przypadku tej gitary w najgrubszym, najszerszym miejscu.
Inne również było w Gibsonach mocowanie humbuckerów bezpośrednio do pudła. W gitarach D'Aquisto za wszelką cenę starano się unikać ingerencji w pudło gitary, tak jak w tym wypadku. Przejdźmy teraz do wad tych gitar. Pierwszą podstawową wadą tych gitar jest bardzo duża podatność na sprzężenia zwrotne, ale to uwierzcie mi, naprawdę bardzo duża. W związku z czym wielu gitarzystów, takich jak na przykład George Benson, zaklejają F-y w tej gitarze, aby zminimalizować możliwość wywołania owych sprzężeń. Ja natomiast zleciłem wykonanie takich pianek, z, które dopasowują się do, do moich F-ów i po prostu w sytuacjach koncertowym, koncertowych zatykam moje F-y takim właśnie piankowym potworem. Wprawdzie pianki te nie likwidują owego zjawiska w stu procentach, ale w znacznym stopniu je minimalizują. Przy mojej gitarze odkryłem również, że pewne marki strun brzmią lepiej, inne gorzej i pewne marki tych strun wzbudzają się bardziej, inne mniej. Zestaw, którego obecnie używam, czyli Thomastik Infeld trzynaście pięćdziesiąt trzy, wzbudza się stosunkowo niedużo i jest w moim odczuciu optymalny. Trzeba dodać że przy tym, że są to struny typu szlif, czyli owijka w tych strunach jest zeszlifowana, co powoduje, że bardzo minimalna ilość jest świstów i innych przydźwięków podczas grania na tej, na tej gitarze. Jest to super dodatek do i tak już ciepłego i bardzo okrągłego brzmienia. No ale dobra, przechodząc do brzmienia, czy zawsze będzie ono takie ciepłe i okrągłe? No nie, no trzeba jeszcze dobrze ustawić wzmacniacz. I takim moim preferencyjnym ustawieniem, które Wam polecam, będzie to ustawienie wyjściowe, jest ustawienie, które widzicie tutaj na zdjęciu. Przy wielu wzmacniaczach będzie to korekcja w zupełności wystarczająca i od razu usłyszycie charakterystyczne jazzowe brzmienie znane z wielu nagrań. Przy innych konieczna będzie delikatna korekta w jedną czy w drugą stronę tej ekwalizacji, także musicie dojść do tego sami. Natomiast jak to wygląda i jak to ustawiam na sprzęcie cyfrowym, pokażę Wam za chwilkę. Zatem wskakuję do mojego komputera, żeby pokazać Wam, jak to wygląda na sprzęcie cyfrowym. Ok, jeśli chodzi o moje brzmienie cyfrowe, to jest to Helix i z założenia ma być to emulacja wzmacniacza Polytone M-Brut, który jest wzmacniaczem typowo jazzowym.
Tą emulację znalazłem, ten preset na stronach Helixa, jednak wzbogaciłem go o własne parametry i dodatkowe rzeczy. Na przykład domiksowałem do kolumny odpowiedź impulsową i era. I zaraz będziecie mogli sobie zobaczyć dokładnie, jakie to są rzeczy, jakie parametry. Już Wam to pokazuję. Więc jeśli chodzi o e, początek, to jest to kompresor i ustawiony jest w dokładnie taki sposób. Tutaj macie wszystkie parametry. Następnie wzmacniacz, czyli Jazz Rivet sto dwadzieścia, jest to emulacja Jazz Chorusa sto dwadzieścia. Też widać tutaj jak na dłoni, jakie mają być parametry. Tutaj macie kolumnę, tutaj macie odpowiedź impulsową, dokładnie widać, co to jest. No i na koniec jeszcze po delayu i reverbie, który właściwie możecie ustawić sobie według własnych preferencji, jest jeszcze ekwalizacja, ekwalizer parametryczny. Tutaj akurat te parametry są bardzo ważne dla uzyskania takiego brzmienia, jakie teraz dokładnie słyszycie. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takich gitarach. Przypominam o możliwości wspierania mnie na kanale. No i będę wdzięczny za subskrybowanie tego kanału, zostawianie lajków i mądrych, wartościowych komentarzy, które będą użyteczne również dla innych oglądających ten kanał. Pozdrawiam. Hej!